Czy można modlić się na leżąco? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym przed snem. Słowo Boże jest uniwersalne. Słowo Boże niesie ponadczasowe przesłanie i chociaż te fragmenty, które rozważamy, były zapisane i wydarzyły się wiele wieków temu, to moi drodzy, możemy się cały czas z tych fragmentów uczyć i cały czas budować naszą wiarę, nadzieję i miłość. Dlatego serdecznie zapraszam na kolejny wieczornik i także do tygodniowego postanowienia codziennego spotykania się tutaj na tych naszych wieczornych rozważaniach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, dziękuję Ci za ten dzień, za wszystkie łaski, które od Ciebie otrzymałem, za wszystkie zaniedbania przepraszam. Panie Boże, dziękuję Ci za dar modlitwy i proszę Cię, tak jak apostołowie prosili Pana Jezusa, Panie, naucz nas, jak i Jan nauczył swoich uczniów. Duchu Święty, Ty dodawaj mi daru, daru gorliwości, otwartości, zawierzenia i pragnienia coraz większego przybliżania się do całej Trójcy Świętej, Ojca, Syna i do Ciebie, Duchu Święty. Niech Matka Najświętsza wyprasza mi dar szczerej i owocnej modlitwy. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z Księgi Wyjścia. Co prawda wczoraj już słyszeliśmy ten fragment, ale chciałbym jeszcze raz do niego wrócić i trochę szerzej go skomentować. Księga Wyjścia, rozdział siedemnasty, od wersetu jedenastego. Kiedy Mojżesz trzymał ręce podniesione do góry, przeważał Izrael, a kiedy ręce opuszczał, zwyciężał Amalekita. Kiedy już Bardzo ciążyły ręce Mojżeszowi, a Aaron i Hur wzięli kamień i podsunęli pod niego, tak że mógł usiąść. Ręce natomiast podtrzymywali u góry, ten z jednej, a ten z drugiej strony. W ten sposób ręce Mojżesza były podtrzymywane aż do zachodu słońca. Te wzniesione ręce Mojżesza symbolizują modlitwę. Wczoraj była o tym mowa, aby w naszych trudnościach zwracać uwagę na dwa filary, czyli Boża łaska, ręce wznosimy do Pana Boga i tutaj był ten motyw walki, czyli także żołnierze poszli na pole bitwy, czyli to ludzkie zaangażowanie też w tej walce duchowej, w walce z codziennymi trudnościami. Zatem mamy ten motyw modlitwy. Mojżesz modli się także tym gestem, modli się ciałem, ręce podnosi do góry, nie stoi na baczność, ale ręce podnosi błagalnie do góry, co też, moi drodzy, no jest męczące. Pamiętam, że kiedyś były takie nabożeństwa fatimskie u nas w, w rodzinnej parafii i wtedy też, nie wiem skąd to się w sumie wzięło, czy też tak jest w Fatimie, czy nie, tego nie wiem, ale że się tak trzyma ręce podniesione w górę i tak się modli na różańcu i jak już tam był któryś dziesiątek, co te ręce już trochę cierpły. Zatem był to pewien wysiłek, była to też ta pewna ofiara, trud złączony z tym gestem, ale modli się także ciałem. Modli się sercem, modli się ciałem. I kiedy już był zmęczony, kiedy ręce były coraz bardziej ociężałe, on te ręce opuszczał. I co? Wzięli kamień i podsunęli mu go, tak że mógł usiąść, ręce nadal podtrzymywał w górę, czyli sobie siada i się dalej modli. No właśnie, i to jest pewne nawiązanie do tych różnych postaw modlitewnych. Czy można modlić się na siedząco, czy można modlić się na leżąco, czy trzeba się modlić zawsze na klęcząco, czy można modlić się idąc na spacer. Mamy tutaj wiele tych pytań. Moi drodzy, w Piśmie Świętym do wielu takich zagadnień mamy taką jedną uniwersalną zasadę. Po owocach poznacie. Jeżeli taka forma modlitwy przybliża cię do Pana Boga, to módl się w taki sposób. Jeżeli widzisz, że to cię bardziej rozleniwia, że modlitwa staje się byle jaka, to warto się zastanowić, w jaki sposób inny możesz się modlić, żeby ta modlitwa była bardziej gorliwa, bardziej owocna, żeby pomagała ci wypływać na głębiny wiary, a nie na powierzchnię, a nie wypłycać ten dar wiary.
Na mszy świętej modlimy się w różnych postawach. Msza święta cała jest modlitwą i mamy tę modlitwę, kiedy stoimy, na przykład na Ewangelii, kiedy siedzimy, gdy jest na przykład ta modlitwa ofiarowania darów albo na homilii, dalej klęczymy na przeistoczeniu, albo wtedy, gdy są słowa oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Także gdy jest potem Komunia Święta, podchodzimy procesyjnie, różnie jest w różnych parafiach, zazwyczaj klękamy do Komunii Świętej, wracamy do ławki, modlimy się na klęcząco, a potem, gdy ta komunia trwa dłużej, gdy jest pieśń dziękczynienia, siadamy. Zatem widzimy, że na mszy świętej, która jest szczytem wszystkich modlitw, to mamy różne postawy ciała. To, co jest ważne, modlimy się i duszą, i ciałem, czyli pełnią naszego człowieczeństwa modlimy się cali. Nie, że ciało przeszkadza, nie, że dusza jest, nie wiem, bardziej wzniosła. Oczywiście, tak jak napisał święty Paweł, duch dąży do czego innego niż ciało, ciało do czego innego niż duch, bo no też popełniamy grzechy, yy, upadamy i możemy teraz tutaj rozpatrywać ten cały element duchowo-cielesny, plusy, minusy, co ma na co, jaki wpływ, ale jeżeli chodzi o modlitwę, to też święty Jan Paweł drugi napisał cykl katechez Teologia ciała, ciała, że nasze ciało też jest świątynią Ducha Świętego. Nasze ciało też jest świątynią Ducha Świętego, o czym napisał święty Paweł do Koryntian. Zatem dusza ma pomagać naszemu ciału w modlitwie, a ciało ma pomagać naszej duszy w modlitwie i wtedy cały człowiek się modli, cały człowiek zanurza się w modlitwę. I moi drodzy, też ta postawa klęcząca wiąże się z pewną pokorą, z pewnym takim głębszym oddaniem hołdu, pokłonu Panu Bogu. Jest też taka postawa leżenia krzyżem, kiedy na przykład w Wielki Piątek celebrans liturgii Męki Pańskiej leży krzyżem, twarzą na ziemię. Jest to najwyższy gest, yy, postawa uniżenia wobec Pana Boga i to także jest ważne, to także ma znaczenie. Dalej, czym innym jest sytuacja, kiedy ktoś jest chory, leży w łóżku, nie może się ruszać i w inny sposób nie będzie się modlił. Wtedy to jego cierpienie, to ciało modli się w taki sposób, jak może. Ale moi drodzy, też właśnie druga sprawa. Są też osoby, e, które mm, Na przykład modlą się wieczorami, już w łóżku leżąc, i te osoby przy tej modlitwie zasypiają. I przychodzi przemęczenie, przychodzi, przychodzi już takie rozkojarzenie, ponieważ już organizm jest zmęczony i powoli przygotowuje się do snu. I teraz właśnie pytanie, pytanie, czy gdy osoba zdrowa, w pełni sił, gdy y, zazwyczaj czy codziennie modli się wieczorem leżąc i już jest przemęczona po całym dniu, przez cały dzień była gonitwa, nie miała minuty dla Pana Boga i to wszystko zostawia na koniec, do jakich owoców będzie prowadziła ta modlitwa? Oczywiście Pan Bóg tę modlitwę przyjmuje, ale czy jednak z czasem to nie będzie prowadziło u tej osoby do pewnego wypłycenia w wierze? Oto jest pytanie. Bo właśnie ktoś się będzie modlił należąco, ale czy to nie jest takie traktowanie Pana Boga, a dobra, Panie Boże, masz tam ode mnie te okruchy mojego czasu, mojej uwagi, a przez cały dzień był czas na wiele spraw, na telewizor, na telefon, na kawę, na inne sprawy, na zakupy. To myślę, że jest zagadnienie, czy można modlić się należąco? Można, jeżeli to ci pomaga w modlitwie, jeżeli to ci prowadzi na głębiny. Jeżeli to wypłyca twoją wiarę, a nie jesteś osobą y, bardzo chorą, która nie może się modlić w innej postawie, jeżeli modlitwa należąco wypłyca twoją relację z Panem Bogiem, to zastanów się, jak możesz nad tym popracować, co przepracować, co zmienić, może modlić się w inny sposób, może warto na te kilka minut uklęknąć, albo usiąść, albo pomodlić się wcześniej, kiedy jeszcze nie jesteś zmęczona, zmęczony. I moi drodzy, to y, kryterium ewangeliczne po owocach poznacie. Po owocach poznacie i módl się w taki sposób, który będzie najbardziej przybliżał cię do Pana Boga, takimi modlitwami, takimi postawami, takimi gestami i który będzie pogłębiał, który to sposób będzie pogłębiał Twoją wiarę. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, przymnóż mi wiary, Panie, przymnóż mi wiary. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał ci się we śnie, aby cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie.
Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj. E, godzinę temu, no o godzinie osiemnastej, zależy o której oglądacie to rozważanie, e, odbyła się premiera takiego filmu, takiej rozmowy tutaj na kanale, czy katolik może obchodzić Halloween, albo co, gdy przyjdą do Was dzieci na Halloween po cukierki i co wtedy mamy zrobić, co wtedy ksiądz powinien zrobić, kiedy by zapukały do księdza. Myślę, że są tam takie dobre podpowiedzi, jak katolik w sposób rozsądny ma się odnosić do sprawy Halloween. I tutaj za chwilkę się pojawi właśnie okienko, można sobie kliknąć i wysłuchać. Bardzo aktualna sprawa. Zapraszam, moi drodzy, do tego, żeby polajkować, udostępnić, dzięki temu ten film dotrze do większej ilości osób. Zapraszam do zadania domowego na ten tydzień. Proszę wysłać przynajmniej do pięciu osób to rozważanie. Myślę, że bardzo potrzebne, bardzo ważne, bardzo potrzebne zagadnienie tych postaw modlitwy. I oczywiście zachęcam do trwania w tym tygodniowym postanowieniu codziennego przychodzenia tutaj na wieczornik, aby dalej rozważać te fragmenty z Księgi Wyjścia. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem i na wieczornik, a na dobrą i spokojną noc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.